Cześć kochana, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie w tą cudowną energię dnia dzisiejszego. Sprawdźmy sobie, zobaczmy sobie, co przed Tobą, co masz zostawić. Co masz zostawić? <laughs> Ja widzę, że tutaj mam jakieś dziwne włosy. Kochani, co masz zostawić za sobą i gdzie masz iść? Zostaw zmartwienia. Zostaw te wszystkie zmartwienia o pieniądze. Zostaw i e, przestań się martwić e, i porzuć ten lęk, bo to jest irracjonalny lęk. Ja wiem. Ja wiem, że możesz się obawiać, że możesz mieć jakieś... Um, zastanawiasz się, dlaczego, dlaczego nie ma tych pieniędzy, ale zobacz, ta karta mówi porzuć ten strach, bo on jest irracjonalny. To jest coś, co po prostu powoduje, że nie potrafisz się cieszyć z chwili obecnej, bo nieustannie rozkminiasz, um, co będzie z finansami. Finanse będą. Finanse będą, jak się na nie otworzysz. Co przed Tobą? Przed Tobą jakieś, um, jakieś tematy z Twoim partnerem, albo jeżeli nie jesteś w związku, to z jakimś mężczyzną, z szefem, z kimś z rodziny, z partnerem, który właśnie może zarzucać Ci nieodpowiedzialne zachowanie w stosunku do pieniędzy albo powodować, że będziesz czuła się winna, że masz odpuścić ten strach o pieniądze, ale tu ewidentnie słuchaj siebie, posłuchaj siebie, wczuj się w siebie. Co Ci sprawia przyjemność? Co chcesz robić w swoim życiu? Co jest największą przyjemnością dla Ciebie? I na tym się w tym momencie skup, na robieniu tego, co Ci sprawia przyjemności. Wszystko jest związane z finansami. Porzuć strach, otwórz się na nowe sposoby zarabiania, zastanów się w ogóle, jak chciałabyś zarabiać pieniądze i to się po prostu w Twoim życiu wydarzy.